Słodkie, gorzkie, słone, a może bardziej kwaśne? Ludzkie gusta są różne i nie wszystkim wszystko smakuje. Dlatego każdy produkt spożywczy, zanim trafi do sklepów, musi przejść skomplikowany proces opracowania receptury, a potem produkcji. Na każdym etapie czuwają technicy technologii żywności i to oni decydują o smaku, zapachu i wyglądzie ciastek, czekolady czy napojów. Katarzyna Gołębska jest technikiem technologii żywności w fabryce wyrobów czekoladowych Wedla.
Pracuję w Wedlu pięć lat. Zaczynałam właśnie jako stażysta, technolog, od razu w technologii żywności. Jest to dokładnie dział badań i rozwoju.
W zespole technologów jest też Marta Pietraszek. Jak twierdzi, w tej pracy raczej nie ma minusów, a jeśli jakieś są, to zazwyczaj mają smak słodyczy.
Praca jest fantastyczna, każdemu po prostu bym ją poleciła, bo jest bardzo rozwojowa. Codziennie robi się nowe rzeczy.
Anna Mazurek trafiła do zakładu, bo tu są maszyny, do których zamiłowanie odziedziczyła po ojcu. I tylko tu udało się to połączyć z pasją do jedzenia.
Wybrałam akurat żywność, bo jest to połączenie przyjemności z tym, co mnie zawsze kręciło.
Barbara Orych także pracuje w tym zakładzie, ale jej rola jest nieco inna. Jej królestwem jest laboratorium.
Chodzę od stanowiska do stanowiska i cały czas jestem w ruchu, tak? Fakt, że jest to może męczące, no bo cały dzień człowiek na nogach jest, ale no daje mi to satysfakcję.
Przyjrzyjmy się zatem, na czym polega praca osoby na stanowisku technika technologii żywności. Taki specjalista jest odpowiedzialny za proces powstawania produktu spożywczego. Praca technika polega między innymi na wymyślaniu czy poprawianiu istniejących receptur.
Dużo pracujemy przy biurku, jest to praca przy komputerze, ponieważ tam tworzymy wstępnie wszystkie receptury na produkty, różnego rodzaju dokumentację, która jest niezbędna, jakby też prowadzenie jej w zawodzie technologa, czy instrukcje technologiczne, czyli to, jak dany produkt powinien być produkowany, w jakich warunkach, w jakich temperaturach.
A potem trzeba czuwać i pomagać pracownikom produkcji tak, by jakość powstających czekolad czy ciastek była taka, jak na początku zakładano. Dlatego bardzo pomocna będzie też wiedza laboranta.
Zanim jakaś masa czekoladowa wyjdzie Na produkcję zostanie przepompowana. Każdy parametr, taki jak woda, płynność masy jest sprawdzana, zawartość tłuszczu i w momencie, kiedy osiąga odpowiednie parametry, wtedy my podajemy wyniki na linię mas czekoladowych i oni, patrząc na ten wynik, już mogą wydać wtedy na produkcję do formowania.
Dlatego w tej pracy tak ważna jest rozwaga i umiejętność przewidywania konsekwencji swego postępowania.
Wyniki wszystkich badań muszą być sprawdzone na sto procent, żeby ludzie podczas testowania mieli komfort, że jedzą wszystko to, co jest przebadane.
W tej pracy liczy się też nieprzeciętne podniebienie.
Sensoryka to jest dział, który zajmuje się badaniem tego, jak produkty smakują. Chcemy, żeby były jak najlepsze. Sprawdzamy też jakby smak, zapach, konsystencję, wygląd produktów w czasie.
Godzinę przed taką oceną sensoryczną produktu, kiedy właśnie go próbujemy i testujemy, jak on smakuje, jak on pachnie, jak on wygląda, nie, nie wolno nic jeść, pić kawy, napojów takich smakowych, typu na przykład cola, które gdzieś tam przytępiają właśnie to nasze odczuwanie różnych smaków.
Ale samo rozróżnianie smaków nie wystarczy, by być dobrym w tej pracy.
W pracy technologa istotna jest bardzo odpowiedzialność. Odpowiedzialność, skrupulatność, systematyczne wykonywanie po prostu swoich zadań. I myślę, że, że kontakt z ludźmi jest bardzo potrzebny.
W fabrykach spożywczych stosuje się wyjątkowe procedury. Obowiązuje odpowiedni strój, przejście badań epidemiologicznych, a także pewne wskazania co do nałogów. Palenie papierosów nie jest tu bezwzględnie zakazane, ale nie jest też mile widziane. W swojej pracy technicy technologii żywienia korzystają z wielu narzędzi. Część z nich jest związana z danym stanowiskiem czy zajęciem.
Używam różnych, różnych narzędzi, tak, mikserów, kociołków do wykonywania właśnie jakichś mas, tak, które potem staramy się wykorzystać na próbie technologicznej. No i telefon komórkowy, tak, w stałym kontakcie ze wszystkimi.
Rozważając pracę w branży spożywczej, należy pamiętać o jeszcze jednym. Tu produkcja zazwyczaj trwa na okrągło, dlatego technicy pracują na zmiany.
Są trzy zmiany, od szóstej do czternastej, od czternastej do dwudziestej drugiej, od dwudziestej drugiej do szóstej rano.
Nie jest to jednak na tyle istotny czynnik, by technicy technologii żywienia byli niezadowoleni ze swojej pracy. No, może z wyjątkiem jednego.
Wydaje mi się, że jest tylko jeden minus pracy technologa sensorycznego. Jest on związany z tym, że muszę próbować każdego produktu, a więc jeżeli przeholuję, to mogę przytyć. Ale jak na razie mi się to nie udało.